Zawsze myślałam, że z wiekiem wszystko się goi, że czas, o którym tyle się mówi w książkach i filmach, naprawdę łagodzi ból i pozwala ludziom dorosnąć, pogodzić się, przebaczyć. Ale moja siostra Joanna udowodniła mi, że są osoby, dla których czas nie ma żadnej wartości, bo one pielęgnują w sobie żal jak roślinę podlewaną każdego dnia trucizną, a to, co wydarzyło się między nami dwadzieścia lat temu w liceum, co dla mnie było tylko młodzieńczą kłótnią o chłopaka, którego nawet nie kochałam, dla niej stało się początkiem czegoś znacznie mroczniejszego, co ostatecznie uderzyło w nasze córki, w ich przyszłość. I do dziś nie potrafię zrozumieć, jak można posunąć się tak daleko, żeby zemścić się na dziecku za grzechy, których ono nie popełniło. Bo przecież Lena, moja córka, nie zrobiła nic, absolutnie nic, by zasłużyć na to, co ją spotkało. A jednak musiała zapłacić cenę za moją przeszłość. Bo Joannie nigdy nie chodziło o dziewczyny, o ich edukację, o to, która z nich jest bardziej zdolna. Tylko o to, by zobaczyć mnie cierpiącą, by odebrać mi coś, co kochałam najbardziej. I chociaż przez długi czas nie widziałam tego, to kiedy Lena wróciła do domu ze łzami w oczach, mówiąc, że jej projekt, ten sam, nad którym pracowała przez tygodnie, o którym rozmawiałyśmy przy kolacji, który sprawdzała trzykrotnie i nawet wysłała sobie mailem na wszelki wypadek, po prostu zniknął z jej komputera. Poczułam, jakby ktoś wyrwał mi serce z piersi, bo znałam swoją córkę. Wiedziałam, jak bardzo się stara, jak bardzo się boi zawieść samą siebie. I kiedy powiedziała, że nie może niczego znaleźć, że wszystko przepadło, a szkoła dała jej zero i nie pozwoliła ponownie oddać pracy, bo uznano to za niedbałość, wtedy jeszcze wierzyłam, że to nieszczęśliwy wypadek, że może technologia zawiodła, może system zawiesił pliki, ale gdy to samo wydarzyło się dwa tygodnie później z kolejnym zadaniem, tym razem plik został oddany pusty, bez treści, tylko biała kartka. A Lena zarzekała się, że wszystko przygotowała i sprawdziła. Zaczęłam mieć złe przeczucia. Pytałam ją, czy ktoś miał dostęp do jej laptopa, konta. Powiedziała, że nie, że wszystko było zabezpieczone, ale wtedy przypomniałam sobie tamte święta, kiedy byliśmy u Joanny i jej córka Sara, kuzynka Leny, poprosiła, by pożyczyć laptop na chwilę, niby tylko, żeby sprawdzić coś w internecie. I wtedy do mnie dotarło, że to mogło nie być przypadkowe, że może Joanna nigdy nie przestała mnie nienawidzić i że Sara, której komputer Leny nie powinien nawet interesować, zrobiła coś, czego skutki miały być katastrofalne, ale jeszcze wtedy miałam nadzieję, że się mylę, że to moja wyobraźnia szuka winnych, więc zapytałam Lenę, czy zgodziłaby się, byśmy zainstalowały oprogramowanie śledzące. Coś, co pokaże, czy ktoś grzebie w jej plikach, i ku mojemu zaskoczeniu Lena się zgodziła.
Może dlatego, że sama czuła, że coś jest nie tak. I już po czterech dniach zobaczyłyśmy, że ktoś loguje się na jej konto w środku nocy, o dwudziestej siedemnaście, zmienia nazwy plików, usuwa je, edytuje, jakby wiedział dokładnie, co robi. I kiedy program pokazał, że adres I P należy do Joanny, do ich domu, zrobiłam zrzuty ekranu. Poszłam z tym do szkoły i kiedy ich komisja dyscyplinarna potwierdziła, że było to celowe działanie, Sara została zawieszona i usunięta z listy kandydatów do wcześniejszego przyjęcia na uniwersytet, a Joanna przyszła do mnie do domu i powiedziała, że zniszczyłam życie jej córce, a ja wtedy nie mogłam już dłużej milczeć. Powiedziałam jej, że to ona przez te wszystkie lata nie potrafiła dorosnąć, że jej nienawiść do mnie była silniejsza niż miłość do własnego dziecka, że to ona zrujnowała Sarze przyszłość, nie ja. I kiedy stała na moim ganku, drżąca z wściekłości, oskarżając mnie o wszystko, wiedziałam już, że nie chodzi o sprawiedliwość, tylko o zemstę. Że moja siostra całe życie marzyła o tym, by mnie ukarać. I nawet jeśli oznaczało to poświęcenie swojej córki, zrobiłaby to bez wahania. A ja nie mogłam pozwolić, by Lena poniosła konsekwencje cudzej choroby emocjonalnej, dlatego obiecałam sobie, że bez względu na to, jak bardzo mnie to będzie bolało, jak bardzo podzieli nas to jako rodzinę, będę stać po stronie mojej córki i zrobię wszystko, co w mojej mocy, by odzyskała swoje miejsce na uniwersytecie, nawet jeśli oznaczało to, że ostatecznie stracę siostrę na zawsze. Myślałam wtedy, że to koniec, że sprawiedliwość została przywrócona, że Sara poniosła konsekwencje swoich czynów, a Lena, choć zraniona i przygnębiona, będzie mogła w końcu zacząć odbudowywać swój spokój i walczyć o miejsce, na które tak ciężko pracowała. Ale myliłam się, bo Joanna nie miała zamiaru pozwolić mi tak po prostu odejść zwycięsko z tej wojny, którą sama sobie wyobraziła, i zaczęła siać jad wśród dalszej rodziny, opowiadając wszystkim, że to ja zainstalowałam oprogramowanie szpiegowskie na laptopie jej córki, że zmanipulowałam całą sytuację, że Lena i ja stworzyłyśmy całą intrygę, by zniszczyć Sarę z zazdrości, bo rzekomo nie mogłam znieść, że to nie moja córka, lecz jej miała być pierwsza w rodzinie, która dostanie się na prestiżowy uniwersytet. I chociaż większość krewnych znała mnie wystarczająco dobrze, by nie wierzyć w te bzdury, to jednak byli tacy, którzy zaczęli zadawać pytania, a ja czułam się zmuszona do ciągłego tłumaczenia się z czegoś, czego nigdy nie zrobiłam, i jedyną osobą, która naprawdę wiedziała, ile to wszystko kosztowało Lenę, by dojść do siebie, był mój mąż, który widział, jak nasza córka nocami płakała do poduszki, jak traciła wiarę w siebie, jak potrzebowała godzin rozmów i w końcu terapii, by zrozumieć, że nie jest winna, że została skrzywdzona i miała prawo się bronić. I mimo, że Lena była silna, była też bardzo wrażliwa i to, że ktoś tak bliski jak kuzynka ją zdradził, zostawiło w niej ranę, która nie chciała się zagoić. A wtedy, gdy sytuacja trochę się uspokoiła i Lena mogła ponownie złożyć projekty, które wcześniej zostały jej odebrane, dzięki interwencji uczciwych nauczycieli i kiedy w końcu dostała się na wymarzony kierunek, myślałam, że teraz będzie już tylko lepiej. Ale Joanna nie odpuszczała. Wysłała mi wiadomość pełną nienawiści, że to wszystko moja wina, że Lena zdobyła to, co miało należeć do Sary, że zrobiłam z siebie męczennicę i z Lenki anioła, a ona, Joanna, wyglądała jak potwór. I mimo, że nie odpisałam ani słowa, że zablokowałam ją wszędzie, czułam, że to jeszcze nie koniec, bo taka jak ona nie zna granic. A najgorsze było to, że Sara, która od początku była narzędziem w jej rękach, zaczęła tracić grunt pod nogami, przestała chodzić do szkoły, była opryskliwa wobec nauczycieli, zamknęła się w sobie, a ludzie zaczęli szeptać, że coś z nią nie tak, że już nie jest tą samą ambitną uczennicą, którą znali. I chociaż współczułam jej, wiedziałam też, że do momentu, w którym będzie pod wpływem swojej matki, nic się nie zmieni. Aż pewnego wieczoru, kiedy Lena była na dodatkowych zajęciach, ktoś zapukał do drzwi. Otworzyłam i zobaczyłam Sarę, blada, z podkrążonymi oczami, z rękami splecionymi na piersi. Powiedziała tylko: zniszczyłaś wszystko. A ja stałam w progu zszokowana. Zapytałam, czy naprawdę uważa, że Lena zasłużyła na to, co jej zrobiła, czy wie, ile ją to kosztowało, a ona wzruszyła ramionami i powiedziała chłodno: może teraz zrozumie, jak to jest nie dostawać zawsze tego, czego się chce. I wtedy zrozumiałam, że ta dziewczyna nie mówiła własnym głosem, tylko echem swojej matki, że wychowana w atmosferze zazdrości i rywalizacji, uwierzyła, że szczęście innych jest zagrożeniem dla niej samej i że ma prawo odbierać innym to, czego sama nie ma. Powiedziałam jej, że mam nadzieję, że znajdzie kiedyś spokój, ale nie kosztem mojej córki. I zamknęłam drzwi. A to był ostatni raz, kiedy ją widziałam. Bo jak się później dowiedziałyśmy, przeniosła się do innej szkoły. Straciła stypendium i miejsce w samorządzie uczniowskim z powodu zarzutów o naruszenie etyki. A Lena powoli zaczęła odzyskiwać uśmiech. Nie ten szeroki, beztroski, jak z dzieciństwa, ale spokojny, cichy, wypracowany po wielu dniach łez i niepewności. A ja wiedziałam, że wszystko, co zrobiłam, zrobiłam dobrze.
Że obroniłam swoje dziecko, że nie pozwoliłam, by ktoś wmawiał jej, że nie zasługuje na sukces, że jej praca, marzenia i godność są mniej ważne niż czyjeś urażone ego. Ale to jeszcze nie był koniec. Bo chociaż myślałam, że po tym wszystkim Joanna odpuści, że Sara zniknie z naszego życia, że Lena skupi się na przygotowaniach do wyjazdu na studia i że nasze dni znów wypełni zwyczajny, kojący spokój. To jednak zapomniałam, z kim mam do czynienia. Zapomniałam, że moja siostra od lat traktuje każdy gest, każde słowo, każdy uśmiech jako cios wymierzony w siebie i że nawet milczenie potrafi zinterpretować jako próbę upokorzenia. Dlatego kiedy Lena dostała lokalne wyróżnienie za wytrwałość akademicką, nagrodę, którą przyznawano uczniom, którzy mimo trudności nie poddali się i wykazali się determinacją, a ja poszłam z nią na skromną ceremonię w tysiąc tysiąc sali gimnastycznej szkoły, myśląc, że nikt z dalszej rodziny nawet nie zwróci na to uwagi. Nie mogłam przewidzieć, że tego samego wieczoru dostanę wiadomość od Joanny, pełną jadu, w której oskarżyła mnie o robienie z naszej historii publicznego spektaklu, o żerowanie na litości, o to, że nagroda była farsą, bo według niej Lena zniszczyła życie Sarze i teraz zbiera za to oklaski, a ja, zamiast się wstydzić, jeszcze śmiałam się tym chwalić. I wtedy poczułam coś, czego dawno nie czułam. Nie smutek, nie strach, ale gniew, głęboki, cichy, jak lawa tuż przed erupcją. I choć nie odpowiedziałam, nie zamierzałam też więcej pozwalać, by ten kontakt trwał. Zablokowałam jej numer. Kazałam Lenie zrobić to samo i powiedziałam mojemu mężowi, że jeśli jeszcze raz Joanna spróbuje nas zaczepić, zaangażujemy prawnika. I może by się na tym skończyło. Gdyby nie to, że kilka dni później sąsiad pokazał nam nagranie z kamer bezpieczeństwa, na którym widać było, jak Joanna podjeżdża pod nasz dom w biały dzień, kiedy nikogo nie było w środku, podchodzi do ściany, próbuje wspiąć się po kracie podporowej, na której rosła wisteria, zapewne chcąc dostać się do okna mojej sypialni, i choć kamera nie zarejestrowała samego momentu upadku, bo zasłaniała go roślinność, to już po kilku minutach widzieliśmy, jak Joanna wychodzi z naszego ogrodu potargana, ubrudzona ziemią i liśćmi, z dziurami w spodniach i krwią na łokciu. I wszystko byłoby nawet śmieszne, gdyby nie fakt, że zniszczyła naszą podporę. Złamała kraty, zerwała całą konstrukcję, która kosztowała nas ponad sześćset euro. I wtedy nie było już mowy o wybaczeniu czy tłumaczeniu.
Poszliśmy z tym do prawnika, który wysłał jej oficjalne pismo z wezwaniem do zapłaty za szkody, myśląc, że jak zwykle będzie zaprzeczać, udawać niewinną, odwracać kota ogonem, ale ku naszemu zaskoczeniu tym razem zapłaciła. Z własnej kieszeni, bez użycia wspólnego konta z mężem, a kiedy to usłyszałam, byłam pewna, że coś się zmieniło i nie myliłam się, bo kilka dni później ten sam mąż Joanny przyszedł do naszego domu. Sam, w progu, zdjął czapkę, spuścił wzrok i powiedział: Przepraszam was wszystkich za to, co zrobiła moja żona i moja córka. I choć nie oczekiwałam od niego niczego, to jego słowa miały w sobie więcej odwagi niż wszystkie krzyki Joanny razem wzięte, bo przyznał, że nie poznaje już swojej żony, że przez lata próbował jej tłumaczyć, że nienawiść do mnie niszczy całą rodzinę. Ale ona była głucha na jego słowa, że groził jej rozwodem, jeśli nie przestanie nas prześladować. Ale ona myślała, że blefuje, a teraz, kiedy jego cierpliwość się skończyła, postanowił odejść, złożył pozew, poprosił sąd o opiekę nad Sarą, bo chciał jej dać jeszcze szansę, wyrwać ją spod wpływu matki, zanim będzie za późno. A ja słuchałam tego wszystkiego i czułam się jak w filmie, jakbym była świadkiem upadku osoby, która przez całe życie budowała swój świat na kłamstwie i obsesji. Aż w końcu wszystko się rozsypało. I chociaż nie czułam satysfakcji, to jednak poczułam ulgę, bo może po raz pierwszy ktoś inny z rodziny zobaczył, z czym się zmagałam, a potem nadeszła kolejna niespodzianka. Sara z nowej szkoły napisała do Leny list, długi, ręcznie pisany, w którym przeprosiła za wszystko. Wyznała, że robiła to, co kazała jej matka, że chciała być przez nią kochana i akceptowana, ale teraz już wie, że to nie była miłość, że niszczenie innych nie jest dowodem oddania i że rozumie, jeśli Lena nigdy jej nie wybaczy. Ale chciała to powiedzieć raz, szczerze, bez nacisków. I Lena przeczytała ten list wiele razy. Płakała. Nie wiedziała, co odpowiedzieć. A ja jej powiedziałam, że wybaczenie nie oznacza zapomnienia. Że czasem robimy to dla siebie, żeby nie nosić ciężaru nienawiści w sercu. Ale tylko wtedy, kiedy jesteśmy gotowi i że nie musi się spieszyć, bo ma prawo do swojego tempa. A ona przytuliła mnie mocno i powiedziała: Mamo, ja nie chcę już nikomu źle życzyć, ja tylko chcę mieć spokój. I wtedy wiedziałam, że naprawdę wygraliśmy.